Na początku grudnia, w taki mroczny i już nawet lekko mroźny dzień, udałem się na delegację do Wrocławia. No i korzystając z okazji odwiedziłem piękny dworzec Świebodzki, gdzie swoją siedzibę ma Muzeum Gry i Komputery Minionej Ery. Muzeum prowadzone przez kolegów zaprzyjaźnionego kanału Retrogralnia. Jeden z nich, Borg, był tak miły, że specjalnie przyjechał spotkać się ze mną i zgodził się udzielić krótkiego wywiadu. Ale zanim przejdziemy do wywiadu, to chciałbym pokrótce podzielić się z Wami wrażeniami z mojej wizyty. Muzeum jest niewielkie, powiedziałbym, że ma taki dość kameralny charakter, ale może pochwalić się naprawdę imponującą kolekcją ciekawych, a nieraz wręcz unikatowych eksponatów, starych komputerów, starych konsol do gier, maszyn arcade, rozmaitych akcesoriów. Duża część tych maszyn jest sprawna, można się nimi bawić, są na nich uruchomione gry. Nawet gdy się wchodzi do poszczególnych pomieszczeń, to od razu słychać znane nam odgłosy z wielu naszych jakichś tam ulubionych gier. To, co na mnie zrobiło ogromne wrażenie, to jest dbałość o szczegóły. Tam są wszędzie takie tematyczne dekoracje. Jest taki kącik, który no, jest wręcz urządzony w stylu pokoju nastolatka na przełomie lat 80. i 90. I to w połączeniu z tą kameralnością muzeum robi takie fantastyczne, naprawdę klimatyczne wrażenie. Nawet taki drobiazg w toalecie, no nie filmowałem jej, ale musiałem skorzystać, jest zasłonka prysznicowa z motywami z gier wideo. I właśnie ta dbałość o szczegóły jest widoczna praktycznie w każdym kącie tego obiektu. Druga rzecz, choć może ważniejsza i powinienem ją wymienić w pierwszej kolejności, to jest ogólnie świadomość, jak niesamowita ilość pracy, poświęcenia, zapału została włożona w stworzenie i utrzymanie tego obiektu. Pamiętajmy, że to nie jest żadna państwowa placówka, to nie jest jakieś muzeum finansowane przez Ministerstwo Kultury. To jest całkowicie prywatna, oddolna inicjatywa prowadzona po prostu przez czterech kumpli w ramach hobby. Oni to robią po godzinach, to nie jest ich zawód. I świadomość tego to jest coś, co robi ogromne wrażenie. Właśnie patrząc na całą tę kolekcję, na te wszystkie gablotki, dekoracje, to jest wszystko dzieło rąk czterech kumpli, którzy to robią w ramach hobby. I moi widzowie, gorąco Was zachęcam do odwiedzin muzeum, szczególnie że Borg przyznał, że rzadko mają gości z tej naszej takiej YouTube'owej retrosfery, więc jeżeli nie macie planów na jakieś najbliższe miesiące, to przyjeżdżajcie do Wrocławia i udajcie się do Muzeum Gry i Komputery Minionej Ery na Dworcu Świebodzkim. A teraz zapraszam do wywiadu z Borgiem. Z góry przepraszam za taką nie najlepszą jakość dźwięku, nie zdążyłem wypożyczyć mikrofonów lepszej jakości, no ale coś tam słychać, jakoś tam się, mam nadzieję, da to oglądać. Zapraszam. Witam w kuchni pełnej naparzanek. Znajdujemy się, znaczy przede wszystkim witam Borga.
Dzień dobry.
Znajdujemy się na dworcu Świebodzkim we Wrocławiu, w Muzeum Gry i Komputery Minionej Ery. I tutaj Borg był tak uprzejmy, że przyjechał specjalnie zobaczyć się tutaj ze mną i z widzami. I tak, jestem pierwszy raz tutaj w tym muzeum, jestem pod ogromnym wrażeniem, jak to fajnie wszystko zostało zorganizowane, szczególnie, że to jest taka właśnie tak naprawdę oddolna inicjatywa.
No.
No i co? No i mam parę pytań, które chciałem Ci zadać, bo zaraz potem lecę na pociąg.
Zadawaj, zadawaj.
<laughs> Okej, takie pytanie na pewno Ci już słyszałeś 100 razy, ale może moi widzowie nie znają odpowiedzi. Skąd pomysł na muzeum i skąd w ogóle, skąd zapał do stworzenia takiej inicjatywy?
O, to jest taka historia, <laughs> długa, długa historia. Znaczy generalnie to muzeum tworzą, że tak powiem, cztery osoby.
No.
Przy czym ja z Michałem Lisieckim MFX-em, jak gdyby jesteśmy kolegami jeszcze od czasów podstawówki. Razem byliśmy w podstawówce, razem byliśmy w liceum, razem byliśmy wielkimi fanami komputerów, gier, ale także fantastyki, literatury. I w pewnym momencie zaczęliśmy robić konwenty fantastyczne. I we Wrocławiu robiliśmy konwenty, Kulkony, później Newcony. Ponad dekadę te konwenty robiliśmy, skończyliśmy na konwentach na hali całej stulecia, na Polkonie 2016 we Wrocławiu.
Mhm.
I gdzieś tam po drodze, na chyba trzecim naszym Kulkonie, tak się zastanawialiśmy, że kurde, brakuje czegoś na tej imprezie, a na innej imprezie zobaczyliśmy, że ktoś gdzieś tam wystawił Pegasusa.
Aha.
I wtedy tak do nas dotarło, że fajnie by byłoby wrócić do tych komputerów naszego dzieciństwa, do Commodorków, do Amig i też zobaczyć sprzęty, których wtedy nie mieliśmy.
Mhm.
I wtedy taki powstał pomysł, żeby zrobić retrogralnię, czyli miejsce na konwencie fantastyki, gdzie się pokazuje stare gry wideo nowym ludziom.
Okej. Mhm.
No i to zrobiliśmy chyba w roku 2011 i ta retrogralnia się rozwijała przez długie lata, głównie jako takie miejsce, które wystawialiśmy na innych imprezach, bo nasze konwenty się skończyły, ale nam się nie znudziło pokazywać sprzętów.
Mhm.
Tych imprez zrobiliśmy z 50, wydaje mi się nawet, że ponad 50.
Mhm. No. Super.
W pewnym momencie dołączył do nas tutaj Artur i Frabi.
Mhm.
Artur jest z Wrocławia, Frabi jest z Poznania. Dołączyli do Retrogralni razem z nami, robili te wszystkie wystawy. I w pewnym momencie doszliśmy do takiego punktu, w którym przygotowanie do takiej dużej wystawy, gdzie było kilkadziesiąt komputerów, jakaś cała masa kontekstu historycznego, trwało, nie wiem, kilka miesięcy, wystawa miała 2-3 dni, trzeba było to wszystko spakować i się z tym pożegnać.
Mhm. No tak.
No i w tym momencie dorośliśmy do tego, że już <laughs> jesteśmy za starzy, żeby to tak targać po Polsce, czy nawet po Wrocławiu i trzeba by się rozejrzeć za miejscem, gdzie to może być na stałe wystawione.
Mhm.
No i tak właśnie powstał pomysł tego muzeum.
Mhm.
Czyli Retrogralnia zaczęła się tak naprawdę jako powiedzmy taka inicjatywa, którą dołączyliście do istniejących jakichś imprez, a nie zaczęło się od kanału na YouTube.
Nie, nie. Ten kanał w ogóle, jak się nawet tam w niego wkopię, to on ma gdzieś tam nazwę Kulkon TV.
A, okej.
Bo on był na początku kanałem YouTube'owym tego naszego konwentu.
Okej.
No ale konwent zrobiliśmy 4 edycje, a Retrogralni 50. No i to tak w pewnym momencie jak gdyby przestaliśmy robić konwenty, zaczęliśmy robić Retrogralnię, zmieniliśmy nazwę. Przez długie lata kanał był tylko dodatkiem do tego naszego wyjeżdżania, ale oczywiście to się potem zmieniło. Już od wielu lat kanał jest też równoprawnym, czy nawet pełnoprawnym, no, takim moim oczkiem w głowie w tej całej naszej inicjatywie. No ale on jak gdyby powstał to jako trochę pochodna tych naszych prawdziwych wyjazdów.
Czy bardziej kanał napędza Wam tutaj jakby widzów w muzeum, czy może widzowie w muzeum chętniej trafiają na kanał? Co w większym stopniu wpływa na...
To zaskakujące, ale wydaje mi się, że nie ma jakiegoś dużego połączenia między widzami kanału a gośćmi w muzeum.
Okej.
No bo widzowie kanału to są tacy fani retro, hardkorowi, którzy są ciekawi tych, takich powiedziałbym, technikaliów głównie. Natomiast do muzeum przychodzą osoby takie, bym powiedział, no normalne, casualowe. To są głównie rodzice w naszym wieku ze swoimi dziećmi, czasami emerytowani pracownicy jakichś właśnie zakładów Elwro, albo też jest dużo jest wycieczek też po prostu ze szkół podstawowych, z liceów.
O, super.
Także u nas w muzeum to są, mówię, no takie osoby, które po prostu chcą się sobie przypomnieć dawne czasy albo zobaczyć tego, co nie miały, a na kanale raczej tacy już bardziej hardkorowi fani tematu.
No w sumie powiedziałeś o Elwro, no to chyba nie ma lepszego miejsca na muzeum retrokomputerów niż Wrocław, no bo tutaj przecież znajdowały się zakłady.
Zakłady Elwro, tak.
Tak, i na zasadzie chyba tak naprawdę jedyne polskie komputery właśnie powstawały tutaj.
Prawie jedyne, a <laughs> przynajmniej najbardziej polskie, bo tam jeszcze były jakieś inne, które były tak trochę bardziej z zagranicy sprowadzane, bardziej markowane.
No tak. Jasne. Dobra. Skąd pochodzą eksponaty tak naprawdę? Zaczęliście od swojej kolekcji, a potem skąd reszta?
No generalnie 90, bym powiedział, 5% rzeczy, które są tutaj w muzeum, to jest nasza kolekcja.
Aha.
Właśnie tych czterech osób. Artur się zajmuje zbieractwem retro od 20 paru lat, jeszcze zanim to jeszcze w ogóle chyba retro się nazywało, zanim to było modne, moje, Michała, Frabiego.
Mhm. Tak, zanim to było modne.
I co ciekawe, nie jest to właściwie jakaś duża część naszej kolekcji. To jest tylko kilka procent tego, co mamy pozamykane gdzieś tam po domach, po szafach, w wynajętych magazynach, u rodziców, u dziadków, no generalnie wszędzie to jest.
Aha. Okej.
Natomiast Jeszcze jest taka część rzeczy, którą albo kupiliśmy już jako fundacja, głównie automaty arcade. Większość z nich jest, znaczy nie większość, połowa z nich jest jak gdyby naszym już zakupem i też dostaliśmy parę rzeczy od naszych właśnie gości, chociażby tutaj ten Macintosh jest, a to już nie Macintosh, to już porządny iMac jest na przykład, jest darem od gości, o dziwo ten Optimus też jest darem od, a to akurat od widza, to akurat od widza Retrogralni, to akurat komputer hrabiego.
Aha. Apple.
<laughs> Także zdarza nam się dostawać jakieś rzeczy, przyjmujemy tylko te, które nam się przydadzą, bo nie chcemy być takim magazynem dla sprzętu, tylko chcemy je wykorzystywać.
No tak. No to o, jaki jest twój ulubiony eksponat ze wszystkich? Czy masz jakiś taki swój jeden, który najbardziej lubisz, albo...
To jest bardzo trudne pytanie.
Okej.
No mogę odpowiedzieć tak. Z punktu widzenia mnie jako gracza to wiadomo, melancholijnie wspominam najlepiej Commodore 64, więc to akurat jest sprzęt, który no miałem za młodu, więc najbardziej kocham. Jako sprzęt, który uważam, że chciałbym mieć, ale wiem, że nie ma to sensu, to jest Commodore PET 2.
Mhm.
To jest ten taki Commodore, co ma takie kurde obłe kształty, co wygląda jak rodem ze Star Treka starego. To jest sprzęt, który bardzo chciałbym mieć, on kosztuje kupę kasy i w domu by tylko służył do tego, żeby sobie, <laughs> nie wiem, stać i zajmować miejsce. A też mi się podoba to, że mamy IBM-a pierwszego IBM-a 5150, który w tamtej tak, gablocie, tak, to jest też bardzo fajny sprzęt.
Okej, w tamtej, tej, to jeszcze potem go... Okej.
No pierwsza Magnavox Odyssey, też bardzo fajny sprzęt, ale to już takie sprzęty historycznie fajne.
Mhm. No jasne.
No mi się najbardziej, mówię, no, kocham Commodorka, trochę tęsknię za tym petem, no ale na pewno go sobie już nigdy nie sprawię, bo to by było przegięcie.
Mhm. No, jasne. Jaka proporcja jest eksponatów działających, a eksponatów takich zimnych, nazwijmy to, tak mniej więcej?
Staraliśmy się to, tak powiem, optycznie, wizualnie po połowie zrobić, ale oczywiście no, tych sprzętów niedziałających jest więcej, no bo one są w gablotach na ścianach. Sprzętów działających stanowisk do grania mamy plus minus 50, a sprzętów takich do obejrzenia no kilkaset.
Mhm.
Przy tym pewnie to jest ze 100 komputerów, konsol i cała masa jeszcze jakichś tam małych konsolek.
Mhm, mhm.
Jakby się chociażby spojrzeć na tą gablotę z tymi konsolami przenośnymi, to tam kurde jest no kilkadziesiąt tych sprzętów.
Tak. No, z kilkadziesiąt tego. No.
Więc jest tego naprawdę dużo. No idzie tutaj w setki. Staraliśmy się nie zaśmiecać muzeum, nie robić z niego magazynu, dlatego tak jest tutaj trochę jeszcze wolnego miejsca, przynajmniej dla ludzi, natomiast dla sprzętów to już kurde mamy problem, bo już chyba się, <laughs> nie wiem, już chyba się praktycznie nic nie zmieści.
Mhm.
Chociaż mamy pewne plany jeszcze, gdzie upchnąć.
No. Pytam o to, bo w Warszawie było, bo chyba już w tej chwili nie funkcjonuje muzeum Apple, takie prywatne muzeum Apple, ale z tego co widziałem, to tam praktycznie wszystkie eksponaty są zimne. To są po prostu stare kompy. Jeden czy dwa może działają, a reszta to są...
No my się wywodzimy właśnie z tego takiego, z tego naszego ruchu retrogralniowego, to znaczy, że chcieliśmy na początku pokazać ludziom stary sprzęt w graniu, tak?
Mhm.
Ale też chcieliśmy pokazać kontekst, w którym on jak gdyby się tam znajdował, więc no łączymy to przyjemne z pożytecznym. Wiemy, że dzieci się zajmują głównie graniem i nie ma co tutaj ich przymuszać do oglądania jakichś dziwnych blaszaków <laughs> za szybą, ale jest też sporo osób, które z zaciekawieniem oglądają te sprzęty właśnie za pleksy, no bo są tam takie sprzęty, które generalnie w Polsce się no, nie zdarzały, tak? A jeśli się zdarzały, to były bardzo rzadkie. Więc mamy tutaj taki przekrój komputerów pierwszych, najsławniejszych, dziwnych, ciekawych. Wszystkiego po trochu, tak żeby no, wzbudzić zainteresowanie.
No ja na przykład PETA to chyba pierwszy raz w życiu na oczy widzę. Chyba nigdy nie widziałem tego komodorowskiego PETA z tą klawiaturą wystającą.
Tak, no nie dziwię się, no bo to były komputery bardzo specyficzne, a mamy w sumie trzy mamy pety tam na sali.
Aha.
Pierwszy, drugi, jakiś taki w ogóle, który nie jest jakimś protoplastą tych petów, to wygląda jeszcze tam stoi na górze, to wygląda jak taka jakaś kasa fiskalna <laughs> bardziej niż komputer. To były bardzo specyficzne komputery edukacyjne, biznesowe, no chyba w Europie bardzo rzadkie.
Okej. A któryś z nich działa?
Wydaje mi się, że jeden z tych, ten jedynka działa. A te pety to są właściwie no, okrutne, okrutne komputery, stare, już poniszczone. Z tego, co jest w szafach, to większość rzeczy działa. Właśnie nie działa może kilka takich jakichś największych, dziwnych staroci, które też za bardzo nie ma jak naprawić. Ale dużą część tego sprzętu można było spotkać na naszych imprezach wcześniej uruchomionych i do grania. Natomiast tutaj musimy w muzeum uruchamiać takie sprzęty, które są na tyle odporne na użytkowników, że się no, nie spalą albo nie wyłączą po 2 minutach.
Pytam się o to, bo mam grę na PETA. Attack of the Petscii Robots. To na pewno kojarzysz Dave'a Murraya z Epic Guya.
A, tak. Współczesna gierka, można powiedzieć.
Tak, no chyba najnowsza, jaka wyszła na tą platformę. Skoro mówimy właśnie o działających i niedziałających, no ceny części do tych komputerów są coraz droższe i jak sobie z tym radzicie po prostu?
No jakie są?
Czy to rzeczywiście jest problem dla was, żeby to utrzymywać w działaniu?
O dziwo komputery nie są takie jakieś szybko psujące się. Jeśli chodzi o psujący się komputer, no to muszę niestety wskazać na Amigę, która już chyba jest przez te 8 lat działania, no 7-8 lat działania już chyba czwarta na stole, bo tak, już była 500, 600, znowu 500, może to już właściwie piąta jest, bo w sumie tam teraz nie wiem, co tam stoi, bo wymieniamy bardzo często.
Okej. Ta 500, tak? Aha.
Oprócz tego z komputerów to nam się praktycznie nic nie popsuło. Pegasus może się jakiś popsuł. Problemy mamy z dwoma rzeczami. Kontrolery, które się psują od używania, oraz automaty arcade.
Mhm.
A w automatach arcade jest taki problem, że tam są bardzo wysokie napięcia, tam wybuchają jakieś trafopowielacze.
No tak. Mhm.
Jeszcze jak one wybuchną, to da się zdobyć jakiś tam zamiennik, ale czasami telewizory się w nich, telewizory, to są kineskopy, psują i już to już jest w ogóle bardzo ciężko, bo zdobyć kineskop do takiego automatu to jest ekstremalnie trudno, bo ma specyficzne wymiary bardzo.
Kineskopy. Aha. No tak, tak. No tak.
Tak. A ściąganie go, nie wiem, za granicę nie wchodzi w rachubę, no bo to jest ciężkie jak cholera i wielkie.
Problem polega na tym, że nawet kurde, jakbyśmy ściągnęli, to i tak to są takie stare rzeczy, że się no, i tak by bardzo szybko mogły popsuć, dlatego no, mamy tutaj dwa automaty, które czekają cały czas na coś, co się tam do środka da włożyć. Szukamy cały czas telewizorów, które można by rozmontować i włożyć do takiego automatu, ale telewizory są za długie, bo inny kształt te bańki miały.
Okej.
Więc automaty, gdzie właśnie telewizory, trafopowielacze, wybuchające zasilacze i palące się kondensatory. To jest te automaty arcade, to jest mordęga. Większość innych sprzętów, o dziwo, jest dosyć trwała.
Mhm. I sami te naprawy przeprowadzacie, czy są przypadki, kiedy musicie kogoś tam wezwać?
Sami naprawiamy do pewnego momentu. Tutaj właśnie w momencie, w którym wchodzą te napięcia 1000 V, to mamy tutaj zaprzyjaźnionego kolegę, który jest, tak powiem, certyfikowany i się nie boi, że go tam spali telewizor.
Okej.
I on dokonuje takich właśnie ostatecznych prób naprawy kineskopów, jak my już nie dajemy rady i się boimy tam do końca ręce dotykać. Natomiast komputery to wiadomo, we własnym zakresie, no bo tutaj jesteśmy już obeznani od lat.
No jasne. Jesteśmy na terenie dworca. Jesteśmy na terenie dworca. Słyszałem jakieś takie pomysły, że kolej chce znowu tutaj poprowadzić pociągi.
Tak.
Czy to ma jakieś tutaj zagrożenie dla waszej inicjatywy?
To jest, znaczy generalnie kolej tutaj już <laughs> odkąd zamknęła, to ma zamiar te pociągi przywrócić. Chodzą słuchy, że rzeczywiście tym razem już za kilka lat będą tam jedną linię tutaj ciągnęli. Natomiast z tego co kojarzę, oni chcą ten dworzec jako taki dworzec po prostu trochę zrobić przed dworcem. Bo w tym momencie na tym dworcu jest ogromny food court, jest teatr, jest kilka knajp, są jakieś firmy, jesteśmy my. Jak gdyby ten cały dworzec jest no, zajęty, a otwieranie go dla jednego pociągu, który będzie kursował tam w stronę Legnicy czy z powrotem, nie ma za bardzo sensu.
Mhm.
Poza tym jest też tutaj to słynne targowisko. Także z tego co kojarzę, oni chcą tą kolej jak gdyby trochę otworzyć dalej, żeby nie zamieniać dworca z powrotem w dworzec, no bo nie mogliby na przykład alkoholu sprzedawać, to by już jak gdyby cały biznes im poleciał.
A, no tak. Mhm. No tak. No tak. Jasne.
<laughs> Także tu nas na szczęście raczej
Okej, nie było jakichś tego. Tutaj już rozmawialiśmy o tym przed uruchomieniem nagrywania, no że w tym roku trochę mieliście stracha, no bo niestety zbliżyła się powódź, wielka woda i musieliście ewakuować tutaj.
tak. No, ewakuowaliśmy generalnie wszystkie rzeczy do wysokości 1,5 metra, bo w 97 roku tutaj rzeczywiście było po pas wody. No, prawdopodobieństwo zalania nas w tym roku było dosyć niewielkie, bo faktycznie Wrocław, ja sam to widzę obok siebie, poczynił ogromne inwestycje w wały, ale z drugiej strony Wrocław jeszcze nigdy nie został zalany od strony Wrocławia, więc Jeszcze ani razu wały we Wrocławiu nie zawiodło, tylko jak gdyby gdzieś tam wcześniej zawodziły i się to przelewało dziwnymi jak gdyby rzekami, dziwnymi cofkami. Właśnie w 1997 roku woda przyszła między innymi od strony tam rzeki, nie Odry, tylko jakiegoś tam dopływu. I jakby gdzieś tam puściło coś, to też było, zawsze mogliśmy się obawiać tego, że ta woda tutaj doleci. Na szczęście nie doleciała, skończyło się na 2 tygodniach ciężkiej pracy i posprzątaniu muzeum. Takiemu fest posprzątaniu.
Dobra, teraz może zapytam coś o YouTube'a. Czy macie około 20 tysięcy subskrybentów, z tego co tam pamiętam?
No, już 25 może nawet.
Około 25. Czy często wam się zdarzają trolle? Jak sobie radzisz z trollami?
Nauczyłem się, że wystarczy po prostu słuchać. <laughs> Nie, ja generalnie trolle się zdarzają. Ja nie mam teraz jak gdyby żadnych skrupułów, od razu banuję konto, żeby mieć spokój. Nie po to poświęcam swój czas, że tak powiem, po pracy na prowadzenie kanału, żeby ktoś mi tam jakieś głupoty wypisywał. Na przykład dzisiaj zablokowałem kogoś, kto stwierdził, że dobrze oceniłem Retrona 1 HD, bo mi za to płacą i muszę mieć z tego żyć. Jak ja bym po pierwsze go dostał, po drugie w ogóle żył z YouTube'a albo z muzeum. Tu wszyscy mamy normalne prace od poniedziałku do piątku, 8 godzin dziennie, a to jest takie trochę dodatkowe zajęcie, poza godzinami w pracy naszej normalnej.
Wasz kanał jest, no okej, trochę się będę podlizywał, że jest moim ulubionym, ale ja go przede wszystkim cenię za to, że nie gadacie wyłącznie o grach, znaczy ty konkretnie, no, nie polega to na tym, że po raz setny gracie w Superfroga, tylko też pokazujesz, do czego te stare urządzonka, stare konsole, no okej, konsole mogę służą tylko do grania, ale pokazujesz, do czego można użyć starych komputerów do zastosowań innych niż tylko rozrywka i nie wiem, to sobie bardzo cenię.
To jest właśnie zarzut, że jestem lamerem strasznym w gry, no ale generalnie no nie gram na kanale w gry, w które umiem grać, no bo co to jest za sens? Za sens, nie widzę w tym sensu. Jestem osobą, która jest jak gdyby fanem techniki. Jestem informatykiem, jestem inżynierem. Od podstawówki programowałem komputery, pracuję z nimi już zawodowo od ponad 20 lat. Zaczynałem od Commodorków, przechodziłem wszystkie etapy PC-ów, bawiłem się mikrokontrolerami. Ja po prostu kocham technologię, a technologia ta stara, 8-16-bitowa jest o tyle fajna, że można ją objąć umysłem, że nikt nie obejmie umysłem, jak działają, kurde, jakieś, nie wiem, teraz współczesne komputery, jest to skomplikowane, ale Commodorka, Spectruma to tam można co do jednego, kurde, bajta rozgryźć i to mi się najbardziej podoba. Poza tym lubię się uczyć rzeczy, nawet niekoniecznie, żeby potem je pamiętać, ale po prostu lubię zdobywać nową i przydatną wiedzę. I te moje filmy to jest głównie pokazywanie tego, czego się nauczyłem dla fanów w ostatnim czasie.
Mhm, okej. A masz czasami traumę? Traumę.
Traumę, no traumę mam.
<laughs> Traumę, masz tak.
<laughs> Traumę mam.
Czy masz tremę czasami? Czy już się jakby oswoiłeś z kamerą? Nie, bo tak bardzo swobodnie wypadasz, więc chyba...
Wydaje mi się, że się z kamerą oswoiłem i tu też pewnie też pomaga to, że ja te konwenty robiłem, więc ja zajmowałem się prelegowaniem, rozmawianiem z mediami, jakimś podpisywaniem umów, no mówię to od lat 2000 jak gdyby, więc to jest dla mnie takie dosyć naturalne.
Mhm. Okej.
Chociaż rzeczywiście kiedyś przed kamerą na początku to było ciężko, bo kamera to jest coś innego niż żywy człowiek, ale się no, da się przyzwyczaić.
Mhm. To jeszcze wróćmy może do tych właśnie komputerków 8-bitowych, 16-bitowych. Co sądzisz o takich projektach jak na przykład Mega 65 czy tam 65 albo Commodore X16 właśnie Dave'a Murraya?
Kurczę. <laughs> Nie jestem jakimś takim, znaczy to jest ciężki temat generalnie, bo ten Commodore X16 to miał być komputer, który miał być ekonomicznym komputerem 8-bitowym na dzisiejsze czasy, a wyszedł z niego jakiś taki kloc za grube tysiące złotych, który nie wiadomo w sumie nikt nie kupi, a nikt się nie pobawi.
Mhm.
W tym czasie, kiedy on powstawał, to zdążyło wyjść, nie wiem, z 5 projektów o podobnych możliwościach z jakieś ułamki tego pieniędzy, tych groszy, jakieś agony, no cała masa tych sprzętów powychodziła.
Mhm.
Natomiast Mega 65 mi się bardzo podoba, ale uważam, że tam trochę za wąsko poszli, bo to jest komputer oparty na FPGA, tam można wgrywać jakieś rodzaje dodatkowe, ale wydaje mi się, że gdyby on był trochę bardziej otwarty, to byłby trochę jak gdyby tam bardziej FPGA, że można było tam uruchomić większą ilość rzeczy, to by się cieszył większą popularnością.
Mhm. Mhm.
Chociaż kurde, i tak chyba jest więcej chętnych niż sprzętów do kupienia, wydaje mi się.
Jasne. No i też cena chyba robi swoje, bo z tego co pamiętam ma taką zabawną cenę 666 chyba dolarów albo euro.
Oj, tam jest kilka... Tak, on kosztuje grubą kasę. Jeśli chodzi o pojmowanie, co jest drogie w retro, to mi się to strasznie zmieniło, bo pamiętam, jak kilka lat temu myślałem sobie, że takiego właśnie Spectruma Next byłbym chyba chory umysłowo, jakbym chciał kupić, a teraz sobie pluję w brodę, czemu ja nie kupiłem za takie małe pieniądze <laughs> tego komputera, jak wychodził pierwszy raz.
Nie. Nie. Ja sprzedałem swojego Blizzarda PowerPC do 1200 za jakieś 1500 i też sobie pluję w brodę, bo tak, no dzisiaj byłby wart pewnie 10 razy tyle.
Oj.
No może nie 10, ale 5 pewnie.
No ale tak, ale na pewno.
No. A co z kolei sądzisz o kontrowersyjny temat na moim kanale DA500 Mini, DA500?
DA500 Mini mi się bardzo podoba. Z tych wszystkich miniaturek to najgorszy jest chyba DC64, ale to ewidentnie widać, że to był pierwszy projekt.
Ale ten mini czy mini?
Mini, bo Maxi jest świetny.
Aha.
Maxi miałem pożyczony i mi się bardzo podobał.
Okej.
Używanie go to właściwie przez chwilę zapominałem, że używałem emulatora i sięgałem do resetu z tyłu, bo mi się po prostu przełączała mi się w głowie jakaś tam klatka.
Mhm.
Commodore Mini jest no, niedorobiony, natomiast te wszystkie późniejsze sprzęty są bardzo fajne. Wydaje mi się, że tacy hardkorowi fani retro nie zdają sobie sprawy, jak wiele ludzi tęskni za tymi grami, ale naprawdę nie ma czasu, siły i moralnej, żeby nawet emulatora na kompie uruchomić.
Mhm.
No bo to jest i tak, żeby cokolwiek uruchomić na komputerze, trzeba, kurde, trochę posiedzieć. Trzeba tam coś pokonfigurować, jakieś romy wgrać. To jest coś, od czego się no, dużo ludzi odbije. No bo za młodu tego nie robiło, prawda? To nie jest tak, że wszyscy fani retro komputerów, którzy grali kiedyś za te komputery, zostali jakimiś komputerowcami.
No jasne. Ale są takie pakiety jak Commodore Forever, jak Amiga Forever, gdzie to tak mocno ułatwia, wydaje mi się, tak prawie.
Są i one są. One mocno, tak, mocno ułatwiają, ale mimo wszystko tam i tak trzeba się trochę przeklikać.
Okej.
Te miniaturki mają tak niski próg wejścia, no dlatego są popularne.
Mhm. Mi się jedna rzecz z nich nie podoba, że jednak to wymaga podpięcia do telewizora, trzeba do tego podpiąć zasilanie, trzeba do tego podpiąć jakiś kontroler i robi się z tego po prostu taki bałagan na stole. A ja bym chciał, żeby się ukazało coś takiego, na przykład jak, nie wiem, Spectrum, które miałoby formę coś w rodzaju Switcha. Wiesz, wbudowany kontroler, ekranik, akumulator.
Ja pamiętam, że na początku tak miało być z Commodorkiem. Miała być wersja DC64 Mini i handheld miał być do tego, tylko oni jak gdyby tego handhelda no, zarzucili.
Aha. O, no to byłoby fajne.
No prawdopodobnie za wysokie koszty. Ewidentnie ten Retro Games LTD, on tam pilnuje, pilnuje, żeby nie zbankrutować.
Mhm.
Ewidentnie dobrze, dobrze mu idzie, bo produkuje kolejne rzeczy, wchodzi tam w jakieś nawet, prawda, już konszachty z Atari czy z innymi firmami.
No tak, tak.
Ale myślę, że polegliby prawdopodobnie na takim handheldzie.
Okej. Myślę, że to jednak jest zbyt duża inwestycja, żeby uruchomić produkcję czegoś takiego.
Poza tym jest konkurencja ogromna wśród tych handheldów.
No tak.
Są tak świetne handheldy, które można kupić tam na AliExpressie czy na Allegro, że wydaje mi się, że po prostu by nie znaleźli niszy w tym momencie.
A, dobra.
Rise Fever.
Reise Fever, mam kurczę pociąg za godzinę. A, to może ostatnie pytanie, jak pomóc, jak wesprzeć muzeum, jak pomóc muzeum, oprócz tego, że oczywiście odwiedzać?
Najlepiej tak, najlepiej po prostu jest przyjechać do nas, opowiedzieć innym osobom, że istniejemy. No, bo z tego się muzeum utrzymuje, z biletów, z odwiedzin ludzi, więc najlepszą formą pomocy jest tutaj reklama, przyjechanie z jak najszerszą rodziną <laughs> i to nam bardzo pomoże.
Mhm. Super. Ja zapłaciłem za bilet, żeby nie było.
No właśnie, zapłaciłeś za bilet, a ja sprawdziłem, że jeszcze nie wykorzystałeś biletu za za zrzutkę jakąś muzealną.
Kurczę, że zapomniałem o tym.
Widzisz, widzisz, więc ten.
Zapomniałem w ogóle o tym, no ale to okej.
No właśnie.
Taka cegiełka. No, to następnym razem jak będę, to coś przywiozę, jakiś fajny eksponat. Coś niedużego, żeby nie zagracać. Coś tam wymyślę. Super, bardzo Ci dziękuję za siebie.
Dzięki za wizytę.
Bardzo dziękuję za to, że znalazłeś czas, żeby się tutaj spotkać. Mam nadzieję, że chociaż tam parę osób obejrzy ten materiał i zachęci Was to, żeby odwiedzić Muzeum Retrogralni, Gry i Komputery Minionej Ery. No cóż, dzięki wielkie.
Dzięki za wizytę.
No i pa! <laughs>
Hej.